Hitler płakał na jej filmach, a Charlie Chaplin był w niej zakochany bez pamięci. Była jedyną Polką, która została hollywoodzką gwiazdą w pełnym tego słowa znaczeniu. Teraz burzliwą historię życia Barbary Apolonii Chałupiec, bo tak brzmi jej prawdziwe imię i nazwisko, możemy poznać w sosnowieckim muzeum.
Przygotowaliśmy właśnie międzynarodową konferencję, żeby przybliżyć, wyjaśnić jeszcze nie, nie wszystkie znane tajemnice związane właśnie z Polą Negri, osobą bliską również naszemu miastu.
Bo zanim Negri ruszyła na podbój krainy snów, będąc już uznaną aktorką w Europie, przez kilka miesięcy przebywała w Sosnowcu przy ulicy Kołłątaja. Jej pierwszy kontakt z naszym miastem miał miejsce na dworcu głównym,
Podróżowała do Berlina, wioząc ze sobą kopię filmu i ten film został zatrzymany przez Straż Celną i wtedy ona trafiła do szefa wtedy sosnowieckiej policji.
którym był podporucznik hrabia Dąbski. Spotkanie przerodziło się w romans i kilka miesięcy później para wzięła ślub w sosnowieckiej katedrze. Małżeństwo nie przetrwało długo, a niebawem o Negri upomniał się przemysł filmowy zza oceanu.
Była nie tylko aktorką, ale przede wszystkim swoistym fenomenem kulturowym.
Dzięki czemu przyczyniła się w ogromny sposób do tworzenia się mitu Hollywood, który znamy do dzisiaj.
Miała niesamowity talent, posiadała wiele umiejętności, bo oprócz tego, że świetnie grała, również tańczyła i śpiewała. Ale myślę, że była również taką mocną kobietą, która potrafiła zadbać o swoją karierę, o sławę, o pieniądze.
Początki kariery nie były jednak łatwe, tym bardziej, że Chałupiec pochodziła z niezbyt zamożnej rodziny.
Bola dieťaťom z mezaliancie poľskej šlachtičnej a úspešného slovenského drotára.
Z tego powodu również u naszych południowych sąsiadów rośnie zainteresowanie tą gwiazdą kina niemego. Ich liczny udział w sosnowieckiej konferencji to tylko jeden z jego przykładów.
Jest to dla nas wa- ważne, abyśmy troszkę popularyzowali e, historię Słowaków, w szczególności historię wychodźstwa słowackiego, druciarzy, e, którzy, do których należą właśnie ojcowie, ojciec Poli Negri.
I mimo że kiedy była dzieckiem, Juraj Chalupiec został zesłany na Sybir, z którego już nie wrócił, to Słowacy ten fakt podkreślają równie chętnie jak my sosnowiecki epizod.